Cześć, cześć, cześć! Dzisiaj mam dla Was recenzję książki Idealna niania pani Georginy Cross. Książkę mam do recenzji od wydawnictwa Filia, a premiera była 18 maj 2023 i książka tylko od razu, kiedy była przeczytana, została w mojej głowie i chociaż czytam inne książki, to po prostu ona wciąż tam siedzi. Słuchajcie, Idealna niania to książka utrzymana w mega wielkim napięciu. Im dalej, tym robi się straszniej i bardziej psychicznie. Aby nie zabrać Wam przyjemności wdrażania się w najlepszy thriller psychologiczny, jaki przeczytałam w tym roku, zdradzam tylko kilka ogólnikowych podpowiedzi. Po pierwsze, czytając każdy bohater będzie wydawał Wam się tutaj podejrzany. Nie jestem w stanie stwierdzić, która z postaci była najzdrowszą psychicznie. One mają życie prywatne i to, które dzieje się w pracy, które raczej pochłania im jednak najwięcej czasu. Przekonacie się tutaj, jaki wpływ mają na człowieka pieniądze i tak naprawdę ile jesteśmy w stanie dla nich zrobić. Tym bardziej, kiedy cena tutaj nie ma większego znaczenia. Do końca książki będzie Wam chodziło po głowie słowo obłęd i z ciekawości zastanowicie się, co byście zrobili na miejscu głównej bohaterki. Opowieść jest napisana w podobnym klimacie, co pisała książki taka autorka, która już nie żyje. Ona zmarła w grudniu, akurat tego roku, którego ja się urodziłam. Była to Virginia C. Andrews. I powiem Wam, że fajnie by było, gdyby nawet <laughs> można było wskrzesić jej książki, bo napisała w idealnym temacie, co tutaj ta pisarka, albo raczej ona napisała w idealnym temacie, klimacie, co właśnie pani Virginia. A wracając jednak do opowieści, rozdziały tutaj nie są długie. Bohaterzy pięknie są przedstawieni, otoczenie bardzo dokładnie ukazane. Postacie zwracają tu uwagę na szczegóły, czym dodają nam takiego niepokoju, wiecie, takie drobne szczegóły, szczególiki, które gdzieś tam nas kują w oczy, bo ale tu się coś nie zgadza. No, lekka praca nie zawsze tu będzie oznaczała też pracę fizyczną, czasami psychicznie można się wykończyć czy też wypalić. Przyznaję, że byłam w stanie zrozumieć podejście pracodawcy do niani, choć dla niej takie zagranie było raczej ogromnym szokiem. No i na koniec pytanie dla Was. Czy gdyby obowiązywała Was klauzula najwyższej dyskrecji, to czy stosowalibyście ją względem najbliższych również? Nawet gdyby oznaczało to, że musielibyście ich okłamywać? Słuchajcie, naprawdę niesamowita, niesamowita opowieść. Polecam z czystym sercem każdemu, kto posiada siłę psychiczną. Ja od tej książki totalnie i w ogóle nie mogłam się oderwać. Mega. Na zachęcenie pokażę Wam tu urywek. Możecie sobie zrobić stopik i czytajcie.
Ale co tu się będzie działo, to nawet nie możecie sobie zdawać sprawy, co w głowie niektórych osób siedzi, czego nie ma, ale co jest, czego ktoś nie widzi, ale co się dzieje. Idealna niania. Jeżeli masz mocne nerwy, to książka dla Ciebie. Do usłyszenia, misiaki. Pa, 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 pa.